Siemanko, z tej strony Kacper i dzisiaj nagrywam odcinek z Robloxa, bo chciałem wam dzisiaj pokazać mój... Bo chciałem wam dzisiaj pokazać mój domek w, w Robloxie, jaki już właśnie zrobiłem. Na to czeka bardzo długo, ale się wreszcie udało. Wreszcie się udało. No i super. Właśnie chciałem to akurat nagrać dzisiaj, bo chciałem wam e, pokazać wam to, jak ten domek cały zrobiłem, no ale musimy się na początku załadować. O, okej. Mam nadzieję, że mi widzowie error nie wyskoczy. Mam nadzieję, że mi error nie wyskoczy, bo ja tych errorów nienawidzę. Aby się skończył był odcinek i tyle. Aby by się skończył odcinek i tyle. Hmm, no szybciej, załaduj się. No nie, to mi się nie załaduje. No. No ja. Kurde, jak tu się zmieniło? Co? Nie chcę tego. Ale kurde blady, jak to się zmieniło? <gasps> Co? Ej, nie mów, że to jest za darmo na moim podwórku. Najbardziej chcę ten. Nie za Robuxy. Czy jak? A, to za ileś minut, spoko. No, cała chata.
Za siedem minut. Albo za siedem godzin. Ja nie mogę, ale się pozmieniało. No jeszcze na taki pomysł to ja nie wpadłem. Patrzcie. Tutaj jeszcze się do końca nie zrobiło. No to jak widzicie nie ma nic do zrobienia. Jak widzicie tutaj widzowie, no troszkę, troszkę się po, popsuło, no bo jeszcze tutaj się całkowicie nie załadowało. No najbardziej chciałbym to, ale nie mogę. To się da wziąć, bo jakieś... <gasps> Co jest? Ale ja nie wiem. No jak patrzcie, ja chcę to wziąć. Mm. <gasps> Wziąłem! Mam! Odpalam! What? Haha, ale poleciało. Patrzcie, tutaj wszystko zrobiłem. No, jeszcze się nie załadowało, ale uznajcie, że to zrobiłem. Tam mi jeszcze się świeci, no bo to jest za Robuxy. Mi się nie chce tego kupować. <laughs> Ale dajcie mi przejść. Ej, nie, nie mogę przejść. <laughs> O nie, moja kasa. Wszystko, no, no dobra. No patrzcie, tutaj cały dom wykończyłem. Potrafię zmieniać domek, ale nie, ten, na ten odcinek to jest wszystko. A jeszcze wam tutaj pokażę. Ui. Dobra, chodź, pokażę wam jeszcze tutaj.
Pokażę wam jeszcze tutaj. Tu jest wszystko zrobione. Nawet toaleta. No, jak widzicie, wszystko. Zjem sobie loda. <laughs> Uj, jak ja tą ręką wygiąłem. I jeszcze petardy. Poleciały. No i widzowie, widzicie tutaj cały dom zrobiłem, więc z tego no, cała chata zrobiona, fajne daszki, tutaj się różnie pozmieniało. Obejrzyjcie sobie mój poprzedni filmik z tej serii z Robloxa, jak pokazywałem wam mój domek w Robloxie, tam, to tam było jeszcze inaczej. Jeszcze nawet nie miałem takiej całej chaty zrobionej, więc z tego odcinka będzie na tyle, więc, więc trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa!